Witamy w naszej dzisiejszej analizie. Zajmiemy się historią Zbigniewa Żbikowskiego. To człowiek, którego życie i zawodowe, i osobiste, zostało wywrócone do góry nogami. Wydaje się, że przez ciąg niefortunnych zdarzeń, które zaczęły się od błędu państwowej instytucji.
Tak.
Mamy sporo materiałów, dokumenty z sądów, pisma urzędowe, są też osobiste notatki pana Zbigniewa, zapisy rozmów. Spróbujemy prześledzić tę naprawdę skomplikowaną sprawę, zrozumieć, co się stało i jakie były tego konsekwencje.
Rzeczywiście to jest fascynujący przypadek, choć bardzo tragiczny. On świetnie pokazuje, jak różne działania na pozoru niezależne, tu Krajowy Rejestr Karny, tam policja, potem sądy rodzinne.
Jak to się może splatać?
Dokładnie, jak one mogą stworzyć taką, niszczycielską lawinę dla człowieka. Będziemy patrzeć nie tylko na fakty, ale też spróbujemy zobaczyć szerszy obraz. Jak system państwowy działa, a czasem, no cóż, nie działa, gdy popełni błędy. I jakie to ma skutki dla obywatela.
Dobrze, to przejdźmy przez to krok po kroku, chronologicznie. Znajdźmy te kluczowe momenty, decyzje, które miały największy wpływ. I spróbujmy zrozumieć nie tylko, co się stało, ale też dlaczego to miało aż tak druzgocące skutki. No i też fascynująca jest ta determinacja, walka o sprawiedliwość przez ponad 20 lat.
Niezłomność.
Tak, zacznijmy od początku. Zanim to wszystko się zaczęło, pan Zbigniew miał całkiem obiecującą karierę. Odszedł ze służby, z elitarnej jednostki antyterrorystycznej i odnalazł się w sektorze prywatnym.
Tak, to był grudzień 1999 roku. Zaczął pracę w dużej firmie ochroniarskiej Impel.
Najpierw jako kierownik zakładu, a potem szybko awansował. Już w lutym 2001 był dyrektorem oddziału. Wydawało się, że wszystko idzie w dobrym kierunku, stabilnie.
No i właśnie wtedy pojawia się to zdarzenie, ta, powiedzmy, iskra zapalna. Krajowy Rejestr Karny, czyli KRK, przekazuje jego pracodawcy, Impelowi, informację o warunkowym umorzeniu postępowania karnego.
Jaką informację?
Chodziło o zaległości alimentacyjne. Sprawa była z 2000 roku i zakończyła się właśnie warunkowym umorzeniem.
I to jest kluczowe, tak, to warunkowe umorzenie.
Absolutnie kluczowe, bo warunkowe umorzenie w polskim prawie oznacza, że sprawca jest winny, ale nie jest skazany. Taka osoba jest w rejestrze, ale z punktu widzenia prawa karnego jest niekarana.
Czyli nie powinno się o tym informować pracodawcy.
Dokładnie.
Informacja o samym fakcie warunkowego umorzenia nie powinna trafić do pracodawcy w tej standardowej procedurze sprawdzania karalności. To było po prostu bezprawne działanie KRK.
Ale dlaczego właściwie jest taki przepis? Jaka za tym stoi logika?
No, logika jest taka, że warunkowe umorzenie stosuje się przy sprawach mniejszej wagi, kiedy wina i, powiedzmy, społeczna szkodliwość czynu nie są duże, a sprawca, no, rokuje poprawę.
Rozumiem.
Ujawnienie takiej informacji pracodawcy mogłoby prowadzić do stygmatyzacji, do utraty pracy przez kogoś, kto formalnie nie jest skazany, kto według systemu prawa zasługuje na szansę.
I dokładnie to się stało tutaj.
Właśnie. Działanie KRK było bezprawne, co zresztą potem sąd potwierdził. Co gorsza, ten błąd to nie jest tylko jakaś jednostkowa pomyłka, on pokazuje potencjalną dziurę w systemie. Jak dane o ludziach, którzy nie są skazani, są przetwarzane i udostępniane. To jest ryzyko dla każdego w podobnej sytuacji.
A skutki tego błędu były natychmiastowe. 6 grudnia 2001 roku w Mikołajki.
Niesamowite.
Pan Zbigniew dostaje wypowiedzenie. I mamy na to twardy dowód. Pismo procesowe firmy Impel z 7 września 2005 roku, złożone w sądzie pracy. Tam jest napisane czarno na białym, że utrata zaufania do pana Zbigniewa była, cytuję, zrodzona w szczególności na skutek otrzymania przez pracodawcę informacji o warunkowym umorzeniu postępowania karnego wobec powoda.
Co dokładnie?
Koniec cytatu.
Czyli przyznali wprost, że to przez informację z KRK.
Tak, i jest w tym pewien cynizm, bo jak wynika z innego dokumentu, pisma od komornika, dosłownie tuż przed tym zwolnieniem pan Zbigniew spłacił całą zaległość alimentacyjną.
Mimo to.
Mimo to ta informacja z KRK posłużyła za pretekst.
A czy pracodawca, no wiesz, musiał go zwolnić, czy mógł to zignorować?
Pewnie prawnie nie musiał.
No właśnie.
Ale taka informacja, nawet o warunkowym umorzeniu w branży ochrony mienia, to może być wygodny pretekst, jeśli z innych powodów chcieli się go pozbyć.
Ale kluczowe jest to, że to KRK dało im ten pretekst.
Bezprawnie.
Tak. I pan Zbigniew poszedł z tym do sądu. Pozwał Skarb Państwa, czyli KRK. I wygrał. Sąd apelacyjny w Warszawie potwierdził. Działanie KRK było bezprawne i że zwolnienie było tego konsekwencją.
Ale czy dostał jakieś sensowne odszkodowanie? Bo w materiałach przewija się kwota 10 tysięcy złotych. To brzmi jak, niewiele za utratę stanowiska dyrektora.
No właśnie. I to jest niestety częsty problem w takich sprawach.
Nawet jeśli sąd przyzna rację, potwierdzi bezprawie, to zasądzone kwoty rzadko rekompensują realne straty zawodowe, finansowe, a przede wszystkim życiowe.
Ale samo potwierdzenie przez sąd, że u źródła problemów był błąd państwa, jest ważne.
Niezwykle ważne dla dalszej walki o sprawiedliwość.
Niestety to był dopiero początek. Po tej utracie pracy w Impelu pan Zbigniew znalazł się w trudnej sytuacji i postanowił spróbować wrócić do służby.
Do policji. Odszedł stamtąd kilka lat wcześniej na własną prośbę.
Co ważne, to był czas, kiedy w jego województwie, lubuskim, były duże braki kadrowe w policji. Mówi się o ponad 160 wakatach.
Wydawałoby się, że idealny kandydat.
No właśnie, były oficer elitarnej jednostki AT. Z takim doświadczeniem powinien być na wagę złota.
I tu historia robi się jeszcze dziwniejsza, wręcz absurdalna. Mówimy o kimś, kto go kwalifikacje potwierdza rozkaz personalny z 1993 roku. Koledzy ze służby, jak czytamy, mówili o nim świetny specjalista.
Przystąpił do rekrutacji, przeszedł wszystkie testy, wiedzy sprawnościowe, psychologiczne, wszystko zaliczył,
Był praktycznie pewniakiem do przyjęcia.
aż do ostatniego etapu, komisja lekarska MSWiA.
I co?
I nagle problem. Komisja uznaje go za niezdolnego do służby, oficjalny powód – żylaki kończyn dolnych.
Jaki? Co proszę? Żylaki? Człowiek, który właśnie przeszedł policyjne testy sprawnościowe. Pewnie bardziej wymagające niż standardowe, bo to były antyterrorysta.
No właśnie.
I odrzucają go z powodu żylaków? Przecież to jest coś, co ma mnóstwo ludzi aktywnych fizycznie, rzadko kiedy to jest absolutna przeszkoda.
A co ciekawe, jak wskazują materiały, niedługo potem Poczta Polska, inna państwowa firma, po badaniach uznaje go za w pełni zdolnego do pracy listonosza.
Listonosza. Przecież to ciężka fizyczna praca, wielogodzinne chodzenie, noszenie ciężarów.
Dokładnie. Ten kontrast między decyzją komisji MSWiA a orzeczeniem dla poczty jest, no, uderzający.
Brzmi niewiarygodnie.
Sam pan Zbigniew jest przekonany, że te żylaki to był tylko pretekst.
Ma zapis nieoficjalnej rozmowy telefonicznej. Ktoś z kierownictwa lubuskiej policji miał mu powiedzieć, że to sprawa polityczna i że nigdy nie pozwolą mu wrócić.
Sprawa polityczna, co to mogło znaczyć? Niechęć do przyjmowania byłych funkcjonariuszy, którzy odeszli, czy coś głębiej?
Trudno powiedzieć.
To odrzucenie przez policję, zwłaszcza przy tych brakach kadrowych, no, może wskazywać na jakieś głębsze problemy. Może jakaś taka obronność instytucjonalna, niechęć do przyznania się do błędów. Jak ten niedoręczoły rozkaz o zwolnieniu ze służby z lat 90., o którym też wspomina, co KGP bagatelizowała.
Tak, jako uchybienie formalne. A może po prostu nie chcieli kogoś, kto odszedł, bo bali się, że będzie krytyczny, niezależny.
Niezależnie od motywów, system odrzucił superkandydata pod bardzo wątpliwym pretekstem. To się kłóci z interesem publicznym.
Zobaczmy teraz, jak te dwa ciosy, najpierw bezprawne działanie KRK i utrata pracy, a potem to niezrozumiałe odrzucenie przez policję, jak to wszystko wpłynęło na życie osobiste pana Zbigniewa. Tu widać ten efekt domina.
Tak, wyraźnie.
Utrata dochodu z pracy dyrektorskiej to była katastrofa finansowa. Musiał iść do pracy dużo poniżej kwalifikacji, do marketu budowlanego.
I to oczywiście przełożyło się na alimenty. Nie był w stanie ich regularnie płacić na córkę z poprzedniego małżeństwa.
I tak narastał dług alimentacyjny. Co za paradoks.
Prawda. Dług powstał jako bezpośrednia konsekwencja utraty pracy, a ta utrata pracy była spowodowana bezprawnym działaniem organu państwa, czyli KRK.
Żeby w końcu spłacić te długi i uniknąć więzienia czy innych konsekwencji, musiał wziąć ogromny kredyt, ponad 100 tysięcy złotych.
Spirala zadłużenia problemów życiowych zacieśniała się coraz bardziej.
I ta spirala doprowadziła do kolejnego, chyba najtragiczniejszego wydarzenia. 9 grudnia 2005 roku. Sąd Rejonowy dla miasta stołecznego Warszawy wydaje postanowienie o pozbawieniu pana Zbigniewa władzy rodzicielskiej nad córką, Katarzyną.
Tak. Na jakiej podstawie?
Formalnie sąd oparł się na artykule 111 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, czyli te przesłanki, trwała przeszkoda w wykonywaniu władzy, nadużywanie władzy albo rażące zaniedbywanie obowiązków wobec dziecka.
Czyli? A tu sąd pewnie skupił się na tym rażącym zaniedbywaniu. Niepłacenie alimentów, nieregularne kontakty z córką.
No właśnie, z punktu widzenia sądu, który patrzył na suche fakty, dług, utrudniony kontakt, czy ta decyzja, chociaż tragiczna, nie była jakoś logiczna w ramach procedur?
I tu jest sedno problemu. Cała ta systemowa pułapka. Na papierze proceduralnie sąd mógł uznać, że przesłanki formalnie są, ale sąd rodzinny ma obowiązek badać w sprawę wszechstronnie. A tu
Co zignorował.
całkowicie zignorował źródło problemów pana Zbigniewa. Zignorował fakt, że jego kłopoty finansowe, życiowe, które przełożyły się na problemy z alimentami i kontaktami, były bezpośrednim skutkiem wcześniejszych działań innego organu państwa, KRK.
I późniejszego zablokowania powrotu do pracy przez policję.
Dokładnie. Państwo najpierw, przez błąd KRK, wytrąciło go z równowagi, a potem inny organ tego samego państwa, sąd, ukarał go za konsekwencje tego wytrącenia, nie biorąc pod uwagę przyczyny.
Brak spójności.
Totalny brak spójności i odpowiedzialności w działaniu różnych części aparatu państwowego. To jest właśnie to.
A konsekwencje tej decyzji sądu były, no, druzgocące, nieodwracalne.
Tak.
Pozbawienie go władzy rodzicielskiej otworzyło drogę do pełnej adopcji córki przez ojczyma.
Czyli całkowite zerwanie więzi prawnych.
Tak, stracił kontakt z córką na 25 lat, a o tym, że doszło do adopcji, dowiedział się przypadkiem.
Wiele lat później, z wiadomości na Facebooku.
Niewyobrażalne.
W materiałach, które mamy, jest opis jego pierwszego spotkania z dorosłą już córką. Po ćwierć wieku. Opisuje, jak padł na kolana i błagał ją o wybaczenie, że nie potrafił jej obronić przed tą separacją. To jest...
To łamie serce. Co więcej, analiza tych dokumentów sugeruje, że sytuacja rodzinna była jeszcze bardziej skomplikowana. Przez działania z otoczenia byłej żony.
Co masz na myśli?
Już w 2004 roku jej adwokat miał mu złożyć propozycję. Takie ultimatum właściwie.
Jakie?
Jeśli zrzeknie się praw do córki, to dług alimentacyjny zostanie anulowany.
A on?
Odmówił. I niemal natychmiast wpłynął wniosek o pozbawienie go władzy rodzicielskiej.
Czyli to wyglądało na zaplanowane działanie?
Tak się wydaje. Wygląda też na to, że jego własny, desperacki krok, ten pozew o zaprzeczenie ojcostwa,
Który złożył, jak twierdzi, w błędnym przekonaniu, że to coś zmieni?
tak, że to zostało wykorzystane przeciwko niemu, żeby pokazać córce, że ojciec jej nie chce. A w tle pojawia się jeszcze postać teścia, byłego funkcjonariusza SB.
Który miał stosować jakieś metody nacisku?
Nacisku psychologicznego, dezinformacji. Jakby prywatna wojna prowadzona metodami operacyjnymi. To pokazuje, jak osobiste konflikty mogą eskalować, gdy nałoży się na nie błąd systemu państwowego.
Mimo tego wszystkiego, utrata kariery, finanse w ruinie, ta tragedia z córką, jego determinacja w walce o sprawiedliwość jest naprawdę niezwykła.
Prawda, ta walka trwa już ponad 20 lat, na wielu frontach.
Procesy sądowe przeciwko KRK.
Które wygrał, chociaż odszkodowanie było symboliczne.
Próby walki z decyzją policji, skargi do GIODO, czyli dzisiejszego UODO.
Urzędu Ochrony Danych Osobowych.
I do Rzecznika Praw Obywatelskich.
I co ważne, obie te instytucje interweniowały, uznały, że były nieprawidłowości. To nie jest tylko jego subiektywne odczucie.
Pisał też listy otwarte do premierów Marcinkiewicza, Tuska, opisywał swoją historię.
Niesamowita wytrwałość.
A jaka jest jego strategia teraz, po tylu latach, jak próbuje dochodzić swoich praw?
No właśnie. Według tych najnowszych materiałów przygotował bardzo szczegółową propozycję ugody.
Do kogo?
Skierowaną do obecnych szefów resortów, które uważa za odpowiedzialne, czyli ministra sprawiedliwości, który nadzoruje sądy i KRK, i ministra spraw wewnętrznych i administracji od policji.
I co ciekawe, w przygotowaniu tego pomagało mu narzędzie AI. Nazywa je cyfrowym mecenasem.
Tak, do analizy tej ogromnej ilości dokumentów i opracowania strategii.
To jest próba polubownego zakończenia sprawy. Zwłaszcza, że jest ryzyko przedawnienia roszczeń cywilnych.
W tej propozycji ugody powołuje się też na konstytucję. Ciekawy argument.
Bardzo ciekawy. Na artykuł 44 Konstytucji RP on mówi o tym, że bieg przedawnienia przestępstw popełnionych przez funkcjonariuszy publicznych, które nie były ścigane z przyczyn politycznych, jest zawieszony.
I on sugeruje, że jego sprawa była ignorowana właśnie z takich przyczyn politycznych, w sensie ochrony instytucji.
Tak się wydaje, że to wieloletnie ignorowanie sprawy ochrona KRK miało znamiona działania motywowanego właśnie ochroną interesów państwa ponad prawami obywatela. To jest oczywiście, śmiała interpretacja prawna.
Ale stawia ważne pytanie.
Dokładnie. O granicy odpowiedzialności państwa i o mechanizmy, które chronią funkcjonariuszy. Czy takie systemowe zaniechania można traktować jako przyczyny polityczne? To jest pytanie otwarte.
I widać też, że on nie ogranicza się tylko do pisem, ma całą teczkę dowodową.
Profesjonalnie przygotowaną.
Ma też plan nagłośnienia sprawy. Chce dotrzeć do decydentów przez osoby publiczne, dziennikarzy, polityków, wymienia nawet konkretne nazwiska.
I stworzył filmy na YouTube, po polsku i po angielsku.
Używa nowoczesnych narzędzi. Niesamowite.
To pokazuje, jak ewoluują metody walki obywatela z systemem. Od pism i sądów po AI do analizy i media społecznościowe do nagłośnienia. To jest człowiek, który mimo upływu lat nie składa broni.
Podsumujmy więc tę niezwykle złożoną i bardzo smutną historię. Przypadek Zbigniewa Żbikowskiego to taki obraz walki jednostki z systemem. Systemem, który zawiódł na wielu etapach.
Tak.
Błąd jednej instytucji uruchomił lawinę, której kolejne nie zatrzymały. A cena, jaką zapłacił pan Zbigniew, jest gigantyczna. Zniszczona kariera, ruina finansowa, ale przede wszystkim
Ta tragedia rodzinna. Utrata kontaktu z dzieckiem na ćwierć wieku to jest nie do wyobrażenia.
ta historia stawia fundamentalne pytania o realną odpowiedzialność państwa za błędy urzędników i instytucji. Czy mamy skuteczne mechanizmy naprawiania tak głębokich krzywd?
Czy system umie przyznać się do błędu i zadośćuczynić w sposób, który jest adekwatny do strat? Każda taka sprawa to jest test dla państwa prawa.
Pokazuje słabości.
Luki w procedurach, brak komunikacji między urzędami, czasem może nawet złą wolę. Dlatego mówienie o takich przypadkach jest ważne, bo może to prowadzić do zmian systemowych, żeby inni nie musieli przechodzić przez to samo.
I na koniec taka myśl dla naszych słuchaczy. Nawet jeśli Zbigniew Żbikowski uzyska w końcu jakieś zadośćuczynienie finansowe, jak wycenić te 25 lat? Zniszczony potencjał zawodowy, lata walki.
Jak zrekompensować ból, traumę, utratę więzi z dzieckiem w tych najważniejszych latach?
Czym jest prawdziwa sprawiedliwość, gdy czasu cofnąć się nie da? I pewnych krzywd naprawić już w pełni nie można.